Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku pudełko, które uwielbiają wszyscy fani butów do koszykówki. No, ci młodzi też, chociaż nie znają go, ale... Znaczy, nie widzieli go, jak grał. Ja na szczęście miałem tą możliwość oglądania, jak grał Kobe Bryant. I do końca życia zapamiętam mecz Charlotte Hornets zero na dwadzieścia jeden z gry. Kobe przez cały mecz zero na dwadzieścia jeden i trafia game winnera. To bolało. Albo zero na dwadzieścia i trafił dwudziesty pierwszy, jakoś tak. W, w każdym razie <laughs> abstrakcyjny mecz, yy, znaczy tragiczny dla niego, ale game winnera trafił, dobranoc. Ale zanim przejdziemy do samych butów, pamiętajcie zasubskrybować kanał i pamiętajcie polubić ten film. Jedziemy już z openingiem. Otwieramy pudełeczko. Papierek zwykły. I tak. Kobe osiem Venice Beach to buty, które chciałem chyba najbardziej z tego paka, który wychodził, tych trzech par butów, bo były tam te czwórki Philly i szóstki Italicamo, chyba tak to się nazywało. Te chciałem zdecydowanie najbardziej i najbardziej mi się podobały. I powiem wam szczerze, but naprawdę przekozacki. W mojej opinii ta kolorystyka oddaje moją duszę. Oddaje moją duszę po całości. Kobe ósemek w swojej kolekcji nigdy nie miałem. Miałem, mam jedynki, czwórki, piątki, szóstki, ósemki, dziewiątki, ale siódemek nie miałem, więc siódemki uzupełniają kolekcję. I powiem szczerze, że ceny re-, resellowe tych butów nie są najgorsze, więc moi drodzy, jeśli macie możliwość, a ocenię te buty, bo będzie ich recenzja, no bo nigdy ich nie było na kanale, to wstawimy. Wstawimy recenzję tych bucików i dodatkowo naprawdę jestem ciekaw, jak one będą się sprawdzać, bo no dość ciekawa konstrukcja, trochę ucieka od szóstek, nie są tak zamykane. Troszeczkę ten język też nie w moim typie. No powiem wam, że nie mam pojęcia, ale jest wkładeczka od Kobiego, a to jest ta najważniejsza część tych butów, czyli te wkładki butów. Wkładki butów w tych butach są najważniejsze i to jest zdecydowany ich plus. Sam but jest dość leciutki.
Jeśli chodzi o amortyzację, no to tak jak było, nic nie zmieniają w tych protro. Czasami wymieniają miejsca poduszek i to jest jedyny plus albo minus, zależy gdzie kto woli umiejscowienie poduszki w bucie. Dodatkowo sama guma transparentna tutaj w podeszwie zewnętrznej. Nie jestem fanem. Przecież we wszystkich, w obu parach Grinchów mam transparentną. W All-Starach. Dobra, w sumie ona klei w, w Kobe, więc Nike potrafi w gumę transparentną. Tutaj? No, nie jest najgorzej. Zobaczymy, tak naprawdę sprawdzimy. Ja jestem bardzo ciekaw. Nie napawa mnie optymizmem ta cholewka, szczerze wam powiem, ten materiał cholewki. Chyba jakoś wolę już ten plastik właśnie jak w szósteczkach, bądź tą siateczkę, ale taką jak mam w czwórkach tych Protro del Solo, niż mam czwórki Mamba City. Tu jest gorsza ta, yy, gorzej oddycha ten materiał i widziałem, że w tych czarnych Gift of Mamba też jest taki oddychający. To ja wolę zdecydowanie taki oddychający. I tutaj niby jest oddychający, ale coś dla mnie jest nie tak z tym butem. Nie mam pojęcia co z tą cholewką, ale coś mi nie siedzi. No i ten język. Ja powiem wam szczerze, że lubię, jak język jest miękki. On fajnie wtedy opatula tą stopę i można sobie w nim miło leżeć. A takie ostrzejsze języki ja uważam, że często mogą sprawiać, że stópka będzie skaleczona i no nie polecam ich zdecydowanie. Ja nie jestem ich fanem. Czy każdy powinien być ich wrogiem? Nie sądzę. Każdy powinien mieć swoją opinię i każdy powinien sam testować też buty, żebym mógł jak największą ilością osób dyskutować w komentarzach i wtedy mądre rzeczy byśmy wysnuwali razem. No cóż, moi drodzy, została najważniejsza dla Was rzecz, czyli wlatuje waga łucznik. Waga już jest. Ja stawiam trzysta dziewięćdziesiąt. trzysta osiemdziesiąt siedem. Trafiłem. No, uważam, że waga jest leciutki, leciutki but i mam do Was kilka pytań, ponieważ ja bym chciał częściej, żeby pojawiały się Kobe, ale nie wiem, czy Was to obchodzi, bo ja na przykład uważam, że większość butów powinno być po jednym razie, ale Kobiki dla mnie to mogło być, każde C W, które pojawia się na rynku, mogłoby tu być. Dajcie znać, czy chcielibyście, żeby było First Impression i czy recenzja, czy nie, każdych Kobe, które się pojawiają. Oraz mam do Was pytanko, ponieważ chcę jeszcze zrobić dwie topki.
Przez dwa najbliższe weekendy, jakie topki chcielibyście zobaczyć w najbliższych odcinkach, w tą sobotę i w przyszłą. Później następny odcinek sobotni to będzie już yy, Kerry z pianką Flotro po całym dniu na betonie i jak te buty przeżyły. Ja i osoba lżejsza, weźmiemy dwie parki i czy podeszwa się masakrycznie zniszczy w jednym i w drugim przypadku, czy jednak zostanie, a przy okazji będziemy tam kręcić mm, taki jeden z filmów outdoorowych, który mam pomysł. No i cóż, z mojej strony to już wszystko. Ja powiem szczerze, że chyba to są kobiki, do których jestem najbardziej sceptycznie nastawiony. Ten, ten materiał cholewki jakoś mnie tak niby miękki, niby powinien oddychać, ale coś jest z nim nie tak. Tak na pierwszy rzut oka, w mojej opinii. Jak będzie, przekonamy się. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku już w czwartek. Nara!